Zaplanowane na 30 sierpnia uroczyste otwarcie Centrum Dialogu Przełomy nie odbędzie się. W sumie nic w tym dziwnego, ponieważ w otwartym gmachu nie znaleźlibyśmy wtedy żadnej ekspozycji. Agnieszka Kuchcińska-Kurcz twierdzi, że artyści, którzy przygotowują prace na wystawy, potrzebują jeszcze około 4 miesięcy do ukończenia swoich dzieł.
Nie jest jeszcze rozstrzygnięty przetarg na wykonawcę wystawy, jest uzupełniana dokumentacja przetargowa. Natomiast jest też tak, że chcemy dać artystom, którzy będą wykonywali bardzo ciekawe instalacje, rzeźby, kolaże na wystawę stałą. Chcemy dać taki czas, żeby wykonali to jak najlepiej i z tego, co powiedzieli, potrzebują średnio 4 miesięcy od momentu przekazania im wszystkich materiałów do wykonania.
Obecnie trwa przetarg na wyłonienie artysty, którego pracę będziemy mogli obejrzeć w dniu otwarcia Centrum Dialogu Przełomy. Według Kuchcińskiej-Kurcz Muzeum Narodowe stanęło na wysokości zadania i robiło wszystko, aby obiekt został otwarty jeszcze w tym roku. Niestety nie udało się mimo szczerych chęci.
Robiliśmy wszystko, co po naszej stronie, żeby faktycznie otworzyć ekspozycję w 2014. Moim marzeniem było otwarcie jej tak naprawdę w listopadzie, 11 listopada. No ale nie wszystko od nas zależy. Te materiały, które są po stronie muzeum, które mamy dostarczyć wykonawcom, czyli jest to około 700 tekstów historyków, są to setki, jak nie tysiące zdjęć, filmów, grafik, map. My to mamy prawie wszystko gotowe, jeszcze ostatnie rzeczy spływają z instytucji spoza Szczecina. Także my jesteśmy gotowi, reszta nie zależy od nas.
Z drugiej strony oddalający się termin otwarcia Centrum Dialogu Przełomy nie jest dla jego twórców tematem spędzającym sen z powiek. 31 sierpnia hucznie otwarte zostanie Europejskie Centrum Solidarności w Gdańsku. Jak powiedziała nam kierownik CDP, nie chciałaby, aby oba, tak ważne dla historii Polski muzea, były otwarte w jednym czasie. Nie jest tajemnicą Poliszynela, że media i opinia publiczna skupiłaby swoją uwagę jednak na Gdańskim Centrum, a otwarcie naszej szczecińskiej perełki przeszłoby bez większego echa.
Gdańsk już bardzo dawno zapowiadał swoje otwarcie. Zresztą przesuwali termin, bo pierwotnie ECS miał być otwarty 4 czerwca. Tu faktycznie ja się bardzo cieszę, że te daty nie pokryją się, ponieważ wtedy wszystkie media byłyby zainteresowane Europejskim Centrum Solidarności, który jest projektem tak dużym i tak znanym, że bez wątpienia przykryłby Centrum Dialogu Przełomy.
Centrum Dialogu Przełomy powstaje na Placu Solidarności. Znajdziemy tutaj szereg ekspozycji, które od Szczecina przedwojennego poprowadzą nas po lata 80. Będziemy mogli dopisać postulaty do porozumienia z sierpnia 1980, poznać mieszkania opozycjonisty, przejść przez salę przesłuchań, powspominać dekadę Gierka czy zobaczyć stan wojenny z perspektywy partii. Inwestycja rozpoczęła się w 2009 roku.